Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia jeden. Zapraszam do zostawienia subika oczywiście i łapeczki w górę. No i dzisiaj sobie ciekawie zaczniemy, ponieważ myślę, że to jest ten czas, kiedy możemy sobie kupić najlepszy kombinezon. E, Zastanawiałem się tutaj nad kolorem tego kombinezonu. No i chyba sobie wezmę żółty. Wezmę sobie żółty. Fajnie będzie pasowała do niego koszulka lidera. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać i niestety to na pewno będzie bolało, bo sto sześćdziesiąt diamentów i czterdzieści sześć ka. Ale ładnie wygląda ten zawodnik teraz, wow. Na żółto, dobra, kupujemy ten kombinezon. Mamy to. No i niedługo, tylko teraz trzeba dozbierać trochę diamentów. Sobie weźmiemy nowego trenera tutaj od stu pięćdziesięciu hantli. stu pięćdziesięciu pięciu. <clears throat> No chyba, że do tego czasu uzbierania diamentów e, jeszcze dozbieramy więcej hantli do stu osiemdziesięciu pięciu, to może sobie tego weźmiemy, zobaczymy. Lecimy stestować ten kombinezon, zaczynamy. Zobaczymy sobie może jeszcze wyniki przed odcinkiem. Czwarte miejsce Puchar Świata jak na razie, pierwsze miejsce kontynentalny. No i nic w sumie nie było jeszcze, bo to początek sezonu. Lecimy z zawodami w nowym kombinezonie. Teraz to myślę, nasze szanse na wygranie Pucharu Świata się zwiększyły diametralnie. Myślę, że w tym sezonie to jest możliwe. Bardzo nawet możliwe. To zależy wszystko od tego, jak dużo skoków będę psuł. <clears throat> Okej. Skok kwalifikacyjny, rozgrzeweczka, że tak powiem. Miejmy nadzieję, że rozgrzeweczka i miejmy nadzieję, że się zakwalifikuje. Nowy kombinezon, dziewięćdziesiąt osiem procent odepchnięcie od belki. I uwaga. O, dobra, może być. Może być za wcześnie. A i tak, kurczę, w nowym kombinezonie z wiatrem w plecy yy, mamy rekord skoczni. Także może być ciekawie w tym sezonie. Plus sześć i sześć za wiatr oczywiście jeszcze. Pierwsze miejsce. Ze słabym wybiciem pierwsze miejsce, co prawda nie było żadnych problemów w locie, ładne odepchnięcie od belki, ale teraz mamy wiatr pod narty. Co prawda słabsze odepchnięcie od belki, ale czy Bart wykorzysta warunki? O, dobre wyjście z progu, miota nim w powietrzu, ale to będzie świetny skok. No, za wcześnie zacząłem lądować, na pewno. Ale pomimo tego rekord, szkoda, że na dwie nogi. Minus dwanaście i osiem za wiatr, czy to nam da i tak pierwsze miejsce? Tak jest, no to ten kombinezon dużo daje, naprawdę. Jeszcze jak dokupimy najlepsze wszystko, To może być fajnie. Dobra. Finałowy skok. O, teraz za późno, kurczę, zawsze coś muszę zepsuć, ale i tak jest dość wysoko, będzie zasie. Jezus Maria, straciłem panowanie nad skoczkiem w powietrzu w ogóle. Nie wiedziałem, co się dzieje. Ale i tak skoczyliśmy za zieloną linię, więc ten kombinezon naprawdę daje bardzo, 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 bardzo dużo. No i już na początku wygrana. Odbieramy sobie nagrodę, bo oczywiście trzeba diamenciki zbierać. Dobra, środkową sobie wezmę, czy trafię? O, elegancko, czternaście diamentów, więc to się w sumie szybko nazbiera. Na tego trenera nowego. Dobra, lecimy z kolejnymi zawodami. Poczekajcie, ja sobie jeszcze sponsora zobaczę. A, mamy na dużo jeszcze. Lecimy znowu Kuusamo, Garmisch-Parten, Nizhny Tagil potem. No i kolejne zawody. Czy będą kolejne zawody wygrane? Myślę, że jest na to całkiem spora szansa. <clears throat> Ale wszystko się okaże. Bo ten ostatni skok w poprzednich zawodach to był spóźniony ewidentnie. Gdyby nie ten super ekstra kombinezon super... O Jezus. <laughs> Supermana, to bym nie wygrał prawdopodobnie. Kwalifikacje. No i takie sobie wyjście z progu. Niech będzie. <clears throat> Ale jest lądowanie z telemarkiem. sto trzydzieści dziewięć metrów, minus trzy i sześć za wiatr. No oczywiście pierwsze miejsce nam to da. Tak jest, ale nieduża przewaga. Karl Geiger nas goni, ale chyba mnie nie dogoni. dziewięćdziesiąt siedem, odepchnięcie od belki, pierwsza seria. Czy będzie dobry skok? Za wcześnie, ale niech będzie, niech będzie. To powinno być i tak za zieloną linię dosyć daleko, a nawet powiem więcej, to jest rekordowy znów skok, sto pięćdziesiąt trzy metry. Aż strach pomyśleć, co się tutaj stanie, jak kupimy sobie nowy sprzęt. A zobaczmy sobie powtóreczkę może. Zobaczmy sobie powtóreczkę, czemu nie? Tego świetnego skoku. sto pięćdziesiąt trzy metry. No to już jest tutaj prawie na płaskie, telemark. <clears throat> Czyli ze wszystkim najlepszym tutaj sto sześćdziesiąt pewnie spokojnie można skoczyć. No i pierwsze miejsce, przewaga nad Karl Geigerem dziesięć punktów. Chłop na pewno jest załamany. Wiatr pod narty nie potrzebuje zbyt długiego skoku. sto trzydzieści pięć metrów tylko. Ale wszystko tutaj jeszcze można zepsuć.
Ale chyba mi się nie uda tego zepsuć, bo niezłe wyjście z progu. Oczywiście tak mną miotło w powietrzu znów. Skok wylądowany telemarkiem, także jak najbardziej udane znów zawody. To będzie pierwsze miejsce. sto pięćdziesiąt i pół metra, potrzebowałem sto trzydzieści pięć. Także będzie duża przewaga naprawdę nad Karlem. dwadzieścia siedem punktów, oj oj. Czyli kolejne zawody wygrane. Tutaj mamy okazję zobaczyć, jak to wygląda z koszulką lidera, bo już się przenieśliśmy do Pucharu Kontynentalnego i bierzemy sobie kolejną nagrodę. I lewa strona, może się uda. No kurczę, już mamy na yy, tego, na trenera w sumie. Ale poczekajcie, poczekajcie. Bo może zamiast tego... No nie, do tego sobie wezmę. Jeszcze jeden hantelek nam jest potrzebny w sumie. Także mam nadzieję, że go zdobędziemy szybko i lecimy do Pucharu Kontynentalnego. Garmisch-Partenkirchen, mała skocznia. Będę musiał uważać, żeby tutaj wylądować dobrze, bo to na pewno, na pewno będzie się szybciej wszystko działo. No ale tutaj to już muszę wygrać, no nie ma opcji. Śnieg pada, bardzo fajne warunki. Trenerzy tutaj, jak widać, yy, stoją sobie i machają. Dobra, kwalifikacje, nie wiem po co te kwalifikacje, jak wiadomo, że się zakwalifikuje. Spóźnione wyjście z progu, a pomimo tego upadek. <laughs> Tak myślałem, wiedziałem, że muszę tutaj lądować wcześniej. Miejmy nadzieję, że nie będzie kontuzji. Nie był chyba jakiś groźny upadek, nie powinno być kontuzji. Będzie oczywiście kwalifikacja na którym miejscu? Na dziewiątym. Ale dawno nie było upadku. No i dawno też nie było kontuzji. Jeżeli będzie kontuzja, to w sumie nic się nie stanie tak naprawdę. Ale szkoda by było. I skok pierwszej serii. No teraz wyjście z progu to potężne było. I świetny skok na rekord. Już wcześniej tutaj wylądowałem. dziewięćdziesiąt trzy metry. Bardzo ładnie. Pierwsze miejsce oczywiście będzie, tutaj nie muszę sprawdzać, wiadomo. I skok finałowy. E, zagadka. Czy wygram te zawody? Myślę, że ta zagadka to jest bardzo prosta zagadka. <laughs> Nawet myślę, że jakby tutaj był upadek, to nic by się nie stało i bym wygrał te zawody. Żółty zawodnik. Ciekawe. On będzie sobie tutaj ewoluował pewnie w trakcie kariery jeszcze, bo wiecie, kasa się będzie zbierać, będziemy mogli sobie zmieniać ten sprzęt na inne kolory. I pierwsze miejsce.
Kolej... O nie, kontuzja, już miałem powiedzieć, kolejna nagroda w tym odcinku, poczekajcie. Ja sobie tylko zobaczę coś. No dobra, Garmisch-Partenkirchen muszę pominąć jedne. Ciekawe, czy Nizhny Tagil... Tagil... <laughs> Nizhny Tagil będziemy musieli pominąć. Dobra, najpierw sobie wezmę nagrodę. Yy, nie wiem, prawe sobie wezmę może tak teraz. Mikroskopy, no już nie są jakieś mi zbyt potrzebne. Zobaczmy sobie jeszcze wyniki w Pucharze Świata, bo tam wygrałem dwa razy, zobaczmy. Drugie miejsce, Jezus Maria, cztery punkty do Karla Geigera. Więc y, trzeba tutaj się wykazać teraz w Niżnym Tagił. Pomijam Garmisch-Partenkirchen, nie wy... A nie, czekajcie. Nie, dobra, nie musimy pomijać Niżny Tagił. Skaczemy po prostu, skaczemy na tej skoczni. Mamy ogromną szansę, żeby wbić się na pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej w końcu i to już najlepiej utrzymać do końca sezonu. Żeby w końcu ten sezon wygrać. Yy, trenera może sobie weźmiemy w kolejnym odcinku nowego, bo tym może być <laughs> ciężko uzbierać. Nie, tego handla jednego. sześćdziesiąty dziewiąty numer startowy. Czy przyniesie mi dzisiaj pecha, czy szczęście? Oj, bardziej bym stawiał na pecha. Co to było za wyjście z progu? Mam nadzieję, że to będzie w ogóle kwalifikacja, ale chyba będzie, chyba będzie, bo e, poza punkt konstrukcyjny i tak. A gdzie ja się wybiłem? Dużo, dużo za późno. Plus półtora punktu. Dziesiąte miejsce, oczywiście tam kwalifikacja będzie, no, lightowo. Ale teraz nie może być takich błędów, teraz musi być lepszy skok. Bo Karl Geiger, kurczę, jest na pierwszym miejscu. Trzeba go wyprzedzić. Może się to uda już w tych zawodach. Dobra, za wczesne wyjście z progu, nie szkodzi. I tak będzie za zieloną linię i to będzie rekordowy skok, ależ daleko, sto czterdzieści trzy metry. Szkoda, że na dwie nogi, oczywiście. Minus jedenaście i trzy za wiatr i oczywiście będzie pierwsze miejsce, taką mam nadzieję. Co? Co? Karl Geiger mnie wyprzedził? O tych... No nie mam słów na chłopa, już nie chcę obrażać tutaj tego skoczka, no. Dobra, to jest y, walka, to będzie walka, dziewięćdziesiąt siedem procent odobrnięcie od belki. Dobra, Karl Geiger, szykuj się na zemstę. Oho, siedemdziesiąt dwa centymetry za wcześnie, leć Bart, daleko za zieloną linię. Jest telemark, jest telemark, powinienem chyba wygrać, powinienem wyprzedzić Karla Geigera. Chociaż po chłopie się można wszystkiego spodziewać. Zobaczmy sobie jeszcze powtóreczkę tego skoku może. Czemu nie? Z miniaturki też czegoś trzeba robić. <laughs> Ładny skok. I uwaga, czy da nam on zwycięstwo? Karl Geiger jest, jest, jest. Pierwsze miejsce. Czyli obejmujemy prowadzenie w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata już na początku sezonu praktycznie. Także gratulacje, Bart. <laughs> I odbieramy sobie nagrodę. No chciałbym tutaj w hantelki trafić. Okej, z prawej strony. Hantelki? O, są hantelki, więc już y, spoiler, w kolejnym odcinku weźmiemy sobie nowego trenera. Już w tym go oleję, bo ostatnia skocznia, proszę Państwa. Zobaczymy jeszcze sobie dla formalności. Bart i gry pierwsze miejsce w Pucharze Świata. Zawody. Ostatnia skocznia w dzisiejszym odcinku i tak ten odcinek już trochę trwa. Nizhny Tagil znów. I czy będzie kolejne zwycięstwo w Pucharze Świata? Y to na przykład na takim pięćdziesiątym levelu z najlepszym sprzętem i ze wszystkim, to już myślę, że nawet nie ma za bardzo możliwości przegrać. Ciężko naprawdę przegrać. Dobra, skok kwalifikacyjny lidera Pucharu Świata. Publiczność szaleje. Dobra. I spóźnione wyjście z progu, ale kurczę, jakie problemy w locie. Już woda sodowa. Na szczęście to tylko kwalifikacja, ale gdzie ta zielona linia była? Oszaleli ci skoczkowie? Minus czternaście i osiem. Bardzo dużo odjęte za wiatr. Siódme miejsce dopiero mi to daje. Ale pierwsza seria, mam wiatr pod narty. Czy uda się dzisiaj wygrać? To dużo zależy od wyjścia z progu. No nie, dlaczego tak mną miotło znowu? Ale dobra, bardziej ustabilizowana sylwetka w locie i będzie za zieloną linię. Taki zachwiany ten telemark był, ale sto czterdzieści cztery i pół metra, nowy rekordzik. Minus trzynaście, drugie miejsce? Który? Karl Geiger. No nie. Co ten chłop tu wyprawia? Dobry jest, skurczybyk. I znowu walka z Karlem Geigerem. Któż dzisiaj wygra? Jak kiedyś Adam Małysz z Martinem Schmidtem, tak teraz Barty gry yy, z Karlem Geigerem. No, metr za wcześnie aż. Blisko jest ta zielona linia, ale... O nie! Chyba Karl Geiger tym razem wygra i czy mnie znowu wyprzedzi w klasyfikacji generalnej? Wszystko zależy od jego skoku teraz. Uwaga, uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. Jest, wygrywam. Na szczęście Karl Geiger nie podołał tutaj. No i drugie miejsce.
Ostatnia nagroda w tym odcineczku. Okej, słaba pula, w sumie byle które tam sobie weźmiemy. Pieniążki, a i mikroskopy, no dobra, niech będą już. No dobra, to tyle na ten odcinek. Zapraszam do zostawienia subika, do zostawienia łapeczki w górę jeszcze raz. Najlepiej jakiegoś spam łapeczek, jak najwięcej. <laughs> Dobra, i żegnam się z wami do kolejnego odcinka.